Cześć, z tej strony Sworaa, witam Was w poradniku, w którym pokażę Wam, jak zrobić automatyczne drzwi z pistonów 2x2, czyli takie jak tutaj, czyli otwierają się nam ładnie pistony tutaj boku. Teraz tak o, potrzebujemy do tego 4 lepkie tłoki, dwie pochodnie redstone'owe, dębowe płyty naciskowe, znaczy dowolne płytki naciskowe, minimum 16 redstone'owych proszków i jakiś dowolny blok, jaki tam sobie zażyczycie. I teraz tak o, kładziemy sobie lepki tłok, dajemy 4 kratki odstępu, raz, 2, 3, 4 i na piątej kładziemy lepki tłok znowu. Teraz możemy sobie tutaj postawić blok wasz i kładziemy z tyłu za lepkim tłokiem, kładziemy sobie proszek, idziemy w dół i idziemy teraz 3 kratki w dół. O, i teraz sobie tutaj ładnie zrobimy taki tunelek i z drugiej strony robimy to samo, czyli kładziemy redstone i idziemy kratki w dół, 3. I teraz w miejscu, w którym ma być płytka naciskowa, podwyższamy jedną kratkę wyżej i tutaj na tych bokach kładziemy redstone'owe pochodnie. I tutaj na górze stawiamy naszego redstone'a. Z drugiej strony idziemy i robimy tak, że robimy tutaj dziurę i łączymy to w ten sam sposób. Wystarczy, jak połączycie sobie jedną linię, to wtedy właśnie wystarczy Wam 16 redstone'a, a jeśli więcej, to dupa Jasia. To nic nie zaszkodzi. I teraz tak o, kładziemy tutaj płytki naciskowe i to już działa. Tylko tyle wystarczy, tylko tutaj trzeba jeszcze zalepić. Oczywiście też dajemy płytki naciskowe i to już nam działa. Tak wygląda ten prosty mechanizm. Już się automatycznie zamykają i otwierają. Oczywiście nie muszą być to półpłytki, może być na przykład dźwignia. Oczywiście też będzie działać, tylko musimy sobie ten redstone gdzie indziej poprowadzić. Także to tyle w tym odcinku. W następnym poradniku pokażę Wam, jak zrobić drzwi 3x3 i też jakieś inne poradniki ponagrywam. Także trzymajcie się, na razie, cześć i czołem.